Cześć, ja mam na imię Karolina i na mentoring Joanny trafiłam dzięki jej reklamie, bo zajmuję się sprzedażą szkoleń jeździeckich, webinarów jeździeckich i zawsze zastanawiałam się, co robię źle w tych kampaniach reklamowych, że ciągle przepalam budżet, że ustawiam te reklamy i one nie przynoszą albo, przy-, albo w ogóle nie przynoszą rezultatu, albo ten efekt jest, e, bardzo niewielki. I po dołączeniu do mentoringu mm, dostałam od dziewczyn wsparcie jeden na jeden. To nie jest tak, że dostajesz jakiś, nie wiem, schemat i, albo lekcję i o masz, radź sobie z tym sam lub sama, tylko codziennie są konsultacje, na które możesz przyjść i tam zostanie przeanalizowany konkretny twój problem, to z czym ty się borykasz, z czym przychodzisz. Dziewczyny nauczyły mnie tam analizować wyniki tych, e, kampanii. Po, po, po pierwsze, jak je ustawiać, a później, e, jak je analizować. I dzięki temu dowiedziałam się, czy nie działa mi grafika lub, lub film, e, czy nie działa mi tekst, który jest do tej reklamy dołączony w opisie, czy może strona landing page nie konwertuje. I kiedy to odkryłam, jak to analizować, gdzie jest problem i co poprawiać, to możemy zobaczyć, e, na wyniki z zeszłego roku. E, tutaj dokładnie widać moment, w którym dołączyłam do mentoringu i w którym zaczęliśmy ustawiać płatne kampanie. Patrzymy na zieloną linię, bo zielona linia to są zamówione opłacenia, więc wychodziliśmy z poziomu powiedzmy nie, nie przekraczającego trzydzieści. Tutaj w sierpniu i wrześniu jest moment, kiedy płatnych kampanii nie puszczaliśmy w ogóle i od września te kampanie wznowiliśmy, przy czym warto zauważyć, że, e, i tak jesteśmy na poziomie no, praktycznie dwa razy większym. Ilość zamówień jest mniejsza niż była tutaj na przykład w czerwcu, ale często to są osoby, które kupiły drugi raz już produkt droższy, więc tak naprawdę zwrot z reklam, e, tych, które puszczaliśmy tutaj, odbija się też na tym, że prowadzimy tego klienta przez cały nasz lejek i przez całą naszą, e, bogatą ofertę, którą mamy, więc ten zwrot jest naprawdę na, e, fajnym poziomie. I kolejną rzeczą, którą mogę pokazać, to właśnie średni wynik, e, R O A S. E, więc każda zainwestowana złotówka w reklamy, e, zarobiła nam prawie, prawie sześć, więc też no, nigdy wcześniej nie udało mi się tak ustawić reklam, żeby ten efekt był, e, tak dobry. Dlatego, tak jak mówię, jeżeli się wahasz i zastanawiasz się, czy warto wydać te pieniądze na mentoring, no to ja mogę powiedzieć tak, warto, bo już dawno nam się to zwróciło. No i, i co tutaj jakby według mnie jest takie, co wyróżnia ten mentoring Joanny, to to, że możesz przyjść na te rozmowy, spotkania grupowe i tam dostajesz wsparcie konkretnie pod twój problem, konkretnie to, z czym ty przychodzisz, możesz przygotować grafikę reklamową, dać ją do sprawdzenia, dziewczyny ci powiedzą, co powinnaś poprawić. No i no ja nie widziałam jakby jeszcze czegoś takiego, że ktoś analizuje konkretnie mój problem i Daje mi konkretne wskazówki. Większość jakby produktów lub szkoleń, które spotykałam na rynku, to e, działają na zasadzie takiej, że dostajesz gotowe lekcje lub gotowe jakieś szablony, schematy i no i radź sobie z tym. A tutaj, gdybym mogła cofnąć czas, to na pewno dołączyłabym jeszcze raz i jeżeli ty się wahasz, a chcesz zarabiać więcej, to dołącz do tego programu, bo, bo naprawdę warto. Powodzenia!